Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na specjalny odcinek, tak naprawdę będzie to pierwszy nasz rodzinny vlogmas, w którym wystąpi gość specjalny. Mężu, czy ujawnisz się?
Nie.
A przywitasz się?
Nie.
Zapraszam do oglądania. Ja właśnie dopijam kawę, Rafał zajmuje się naszym synem i będziemy przygotowywać zaraz dom do świąt. Mój mąż w tym roku wybrał najmniejszą choinkę, jaką udało mu się znaleźć. Zaraz Wam ją pokażę. No i co? Zaraz wspólnie będziemy ją ubierać. Wczoraj byliśmy na pierwszych zakupach z naszym synem Leonem i postanowiliśmy dokupić trochę dodatków jeszcze do domu. Od razu powiem, że mój syn sam nie płacze, nie. Jest na rękach u swojego taty. Pokażę Wam, co jeszcze udało nam się kupić. Przede wszystkim musieliśmy zakupić nieco ozdób na choinkę, bo w tym roku mamy ją delikatnie większą niż zazwyczaj. Choć mój mąż twierdzi, że jest mała i w ogóle niewidoczna. W każdym razie, w tym roku, tak jak mówiłam, bombki chciałam mieć czerwone, więc mam czerwone. Dokupiliśmy zestaw także butelkowej zieleni. Tu mamy karton z ozdobami świątecznymi z lat poprzednich. Właściwie chyba tylko z zeszłego roku. I kupiliśmy jeszcze także kilka innych dodatków. Na przykład taki dekoracyjny, to się chyba nazywa wieniec dekoracyjny na drzwi, jak to się nazywa? Dekoracja LED się nazywa według Pepco. Powiesimy to na drzwiach wejściowych. Zakupiliśmy także przepiękną złotą tacę. Taca była kupiona w Obi i tak właściwie to jest zakup z inicjatywy Rafała. Na tej tacy postawimy świecę na stole. Zobaczcie, będzie dużo świec, trzy takie i do tego ja sobie wymyśliłam, że chcę jakąś kolorową. Jedną czerwoną postawiłam już na stole, a ta zielona wyląduje tutaj. Chyba. Zobaczymy. Łańcuchy wyjęte z bombek, bo wczoraj już było trochę rzeczy otwartych. Oczywiście wrzuciliśmy paczkę baterii, bo tutaj na pewno się przydadzą. Łańcuch LEDowy do Leona do pokoju. Wybrałam kształt choiny.
Mąż dorzucił dwa łańcuchy perełkowe. Ja wybrałam w Pepco jeszcze takie ozdobne renifery. Szalenie w tym roku podoba mi się ten wzór biało-czerwony. I mamy jeszcze dwie naklejki, które wybrał Rafał. Chciał na początku je chyba przykleić na drzwiach wejściowych, tak? Ale ostatecznie na drzwi wejściowe kupiliśmy taki wieniec, więc je przykleimy na drzwiach do pokoju Leona. No to co? Słuchajcie, jak już mamy wszystkie ozdoby, zabieramy się do dekorowania. Mężu, zabieramy się do dekorowania?
Dobra, idziemy ubierać choinę?
Idziemy ubierać choinkę. Książki są najlepszymi prezentami, bo nie dość, że książka to jest po prostu książka. Ja studiowałam filologię polską i uważam, że czytanie jest bardzo ważne. Także uważam, że to są po prostu wartościowe prezenty. Natomiast drugą zaletą książek jest to, że pięknie da się je zapakować. W tym roku postanowiliśmy choinkę ubrać nieco wcześniej i przyznam szczerze, że ja byłam zwolenniczką tego pomysłu, ponieważ wydaje mi się, że ta choinka jednak bardziej oko cieszy w momencie, kiedy czeka się na te święta, kiedy przygotowujemy się do nich. Po drugie, osobiście po świętach to ja dosyć szybko lubię tą choinkę sprzątnąć, więc w gruncie rzeczy ona nigdy u nas tak bardzo długo nie stoi. A skoro tak, no to dlatego właśnie zdecydowałam, że w tym roku ta choinka będzie wcześniej. Poza tym, tak jak już wspominałam wcześniej, te święta będą dla nas wyjątkowe. Leon uwielbia światełka, także myślę, że ta choinka będzie dla niego też atrakcją, ponieważ będzie przyciągała i skupiała jego wzrok. Ja się bardzo cieszę z tej decyzji. Zobaczymy, jak bardzo będę się cieszyła przy sprzątaniu igieł, ponieważ my mamy prawdziwą, żywą choinkę. Mój mąż nie akceptuje sztucznych. Powiem szczerze, że ja w rodzinnym domu zawsze miałam sztuczną i mnie tak naprawdę było zawsze wszystko jedno. No ale odkąd jesteśmy z Rafałem razem, mieszkamy razem, no to zawsze ta choinka u nas była żywa. Słuchajcie, wczoraj wieczorem w ogóle nikt z nas nie pomyślał, że te wszystkie bombki trzeba im zrobić łańcuszki. I I gdybym wpadła na to wczoraj, to dzisiaj już miałabym to zrobione. No ale trudno. Tak jak już mówiłam, w tym roku chciałam, żeby mój dom miał akcenty czerwone i jak widzicie, tak też właśnie się dzieje. Sporo ozdób jeszcze dokupiliśmy. Bardzo dużo też znalazłam. Także wydaje mi się, że uda mi się stworzyć ten świąteczny klimat. Dobra, słuchajcie, przestaję gadać, żeby skupić się tylko na nawlekaniu i trochę podkręcić tempo. Rafał z Leonem poszli na spacer, ponieważ Leoś zrobił się już troszkę marudny i śpiący. Dlatego postanowiłam wygonić ich na spacer i tak sobie pomyślałam, że właśnie ja sobie tutaj to wszystko ponawlekam, a oni w tym czasie niech się przewietrzą. Myślałam, żeby właśnie wyszli na dwór tylko we dwoje razem, ja się zdążę naspacerować, a musicie wiedzieć, że mojemu mężowi kończy się urlop, także to są nasze ostatnie wspólne takie całe dni razem do świąt. No i znowu będę w domu trochę musiała być sama. Dobra, ale już nie przedłużam, skupię się tylko na nawlekaniu bomby. Dom już mamy pięknie udekorowany. Wczoraj udało nam się zakończyć absolutnie wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie mi koniecznie znać, co sądzicie. Czy może jeszcze coś byście dodali. Wiecie, tak naprawdę to jest chyba ostatni rok Przynajmniej na najbliższe ileś lat, kiedy mogę dowoli wszystkiego wszędzie poustawiać, bo już myślę, że za rok Leon będzie wszystko chciał ściągać, przynajmniej to, co będzie w zasięgu jego wzroku czy ręki. Tymczasem się z Wami żegnam, dzisiaj są Mikołajki, chłopaki są na spacerze, ja lecę szykować obiad. Myślę, że dzisiaj wieczorem obejrzymy sobie jakiś film świąteczny razem z mężem. Zawsze co roku w Mikołajki chodziliśmy do kina, no ale w tym roku wiadomo, sytuacja jest taka, a nie inna. No i wiadomo, że trzeba plany dostosować do obecnej sytuacji. Z tym, że no zobaczymy, jak to kino domowe nam wyjdzie, bo jesteśmy po bardzo trudnej nocy. Leon się budził się co godzinę. No i nie było łatwo rozpocząć ten dzień, ale się udało. Przyznam szczerze, że jak na tak nieprzespaną noc mam w sobie bardzo dużo energii. Nie wiem, czy to ta pogoda, zupełnie nieświąteczna, tylko taki słoneczny, piękny dzień. Nie mam pojęcia. A może to po prostu pozytywne nastawienie, ponieważ dzisiaj jest ostatni taki dzień cały od rana do wieczora, gdzie spędzamy go razem z mężem, bo od jutra już koniec urlopu, wraca do pracy. No to co, kochani, ja się z Wami żegnam. Całuję Was mocno. Pamiętajcie, że bardzo lubię dostawać od Was wiadomości i zawsze, może nie zawsze od razu, ale jak tylko mam czas, to z ogromną przyjemnością na wszystkie wiadomości odpowiadam. Także piszcie śmiało. Pamiętajcie także o kciuku w górę i subskrypcji kanału. Trzymajcie się i życzę Wam pięknego dnia.